To, co PiS mówi, no to najbardziej się oczywiście zakorzenia to, że oni są bliscy samodzielnej większości. Ale tutaj warunkiem jest mówienie o tym, że trzecia droga jest pod progiem. I to, jak na koniec dnia będą postrzegać szanse trzeciej drogi wyborcy, będzie decydować o rozkładzie politycznym na kolejną kadencję. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli te sondaże będą pokazywane i Polacy będą mieli takie wrażenie, że trzecia droga jest blisko progu i może nie wejść, no to może nie wejść. Natomiast jeżeli te sondaże i przekazy, takie nawet przekonanie poszczególnych polityków, niekoniecznie nawet z trzeciej drogi, ale też z opozycji i innych, będą takie, że trzecia droga ma około 10%, to może się okazać, że na koniec będzie miała nawet kilkanaście procent. Nie chcę wskazywać ile. I to jest szalenie istotne i dzisiaj, jeżeli trzecia droga się utrzyma albo wejdzie na trzecim miejscu, to PiS ma naprawdę poważne problemy i dlatego są te przecieki takie istotne. A jeżeli te przecieki bazujące na niczym, bo powiedzmy sobie, no każdy może powiedzieć o wewnętrznych sondażach, szczególnie, że nikt ich jakoś nie widział. Więc z jednej strony mamy PiS, który próbuje za wszelką cenę zepchnąć ich pod próg, a z drugiej strony mamy Donalda, który tak, siedzi z lewicą na scenie, ale pozdrawia tego Hołownię, rzeczywiście. Nie ma tutaj takiego sygnału, że nawet jakiegoś mrugania okiem, weźcie się tam chłopaki tam. Topimy was i to jest ważne, ale są też inni, tak? Czyli to jest, dlaczego ta trzecia droga cały czas jest tak przeze mnie maglowana? Dlatego, że to jest jedyna formacja, znaczy Hołownia przede wszystkim, ale w kontekście, w koalicji z PSL-em też, mimo, szczególnie, że to koalicja taktyczna. Oni są jedyną partią, która może być tą partią nadziei antypisowej i nietuskowej. Czyli to są ci, którzy są potrzebni opozycji do przejęcia większości od PiSu i są ofertą dla tych wyborców, którzy co by się nie działo, jakby nie lubili PiSu, na Tuska nigdy już nie zagłosują.
A są jeszcze tacy zwolennicy Koalicji Obywatelskiej, szczególnie w mediach społecznościowych, którzy są konsekwentnie przekonani, że Trzecia Droga no to nie jest wiarygodny, przewidywalny sojusz.
Wiem, jest taka duża dyskusja i uważam, że jeżeli ta dyskusja skończy się zepchnięciem trzeciej drogi pod próg, to w ogóle nie będziemy mieli o czym rozmawiać, jeśli chodzi, bo wiesz, jaki jest podstawowy zarzut wobec Trzeciej Drogi? No to, że niektórzy ciągle są przekonani, że oni jednak będą skłonni się jakoś z PiS-em dogadać po wyborach. <laughs> Jeżeli ich nie będzie po wyborach, to PiS nie będzie musiał się nawet specjalnie zastanawiać, z kim ma się dogadywać.
W ogóle widać, że Trzecia Droga w ostatnich tygodniach mocno uwierzyła w swoje szanse, bo na początku, kiedy te sondaże nie były takie optymistyczne, no to jednak panował przez chwilę taki marazm polegający na spadku aktywności szeroko rozumianej. Na chwilę obecną.
Ale ja uważam, że tak w ogóle tak nie było. Ja widzę, że oni nie spuszczają z tonu. Te nastroje mogą być różne, bo tam też są tarcia między kandydatami PSL-u a kandydatami Szymona Hołowni. Głównie dlatego, że Szymon Hołownia ma tych kandydatów takich no średnich, średnio rozpoznawalnych. I to jest takie smutne, jeśli chodzi o Polskę 2050.
Źle się wyraziłeś. No, kandydatów możemy mieć bardzo dobrych, tylko jeszcze może nie tak medialnych.
Jeszcze nie otrzaskanych, niewyrazistych.
Ale niektórzy twierdzą, że to atut.
No może, no jest to atut, tak? Bo ja jak znam tych ludzi, tak? Znam cały garnitur ekspertów Szymona Hołowni, to drodzy państwo, to są ludzie naprawdę najwyższej klasy jako eksperci, tak? To są naprawdę ludzie, którzy nie tylko nie są przypadkowi, ale mają olbrzymi dorobek. Tylko oni nie dali się jeszcze tak poznać, nie mają takich twarzy rozpoznawalnych, nie umieją się uśmiechać i rozdawać baloników, tak? Więc i to jest pewien problem z Szymonem Hołownią. Natomiast ja cały czas konsekwentnie słyszałem, że po pierwsze oni wiedzą, dlaczego się łączą, bo im się nie kanibalizują elektoraty, to było bardzo ważne. Po drugie, PSL jest cały czas poza PiS-em najsilniejszą partią strukturalnie w regionie co do zorganizowania się. No a po trzecie, no tak jak mówię, no nie są Donaldem Tuskiem. A to przecież jeżeli Jarosław Kaczyński bije się z Donaldem na tej konwencji w tą niedzielę, to wiesz, jednak to powiedzenie, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta.